Toussaint, kraina wina i miłości.
Tak ją zapamiętałem.
No, trochę się w Beauclair pozmieniało przez te parę lat.
Pobędziesz tu trochę i sam się przekonasz.
Dla mnie tu jest zawsze trochę jak w baśni. Błędni rycerze, elfie pałace.
Chcesz powiedzieć, że jesteśmy dziwaczni? Udowodnię, że to nieprawda. Przysięgam na czaplę.